Nie idźmy po piasku, bo buty będą brudne.
Ale my właśnie idę.
Właśnie, ja bym poszedł.
Ja też poszedłem do piasku.
No, zajebiście. Patrzcie, ej, zobaczymy, jak daleko widzimy stąd, nie?
Kurwa, bo mi telefon wypadnie zaraz. Ty gdzie ty patrzysz?
Ty no.
Zapalniczka jej nie działa.
Gdzie ty? A ty tam, o kurwa.
Nawet tego stąd nie widzę. Ty, to tak daleko jest, patrz.
Ja też nie właśnie. No tak, to jest tamto.
Jo, ty to daleko to sięga. Dobra, będzie to przejść fajny.
Ale tak poza nagraniem. No możesz powiedzieć no.
<laughs> To wygląda, ej chłopie, te drzewa co tam stoją, wygląda, przypominają mi Madagaskar. Ej, wychodzimy na to drzewo?
Pojeb.
Masz to samo tutaj, ty jesteś wakacyjny chłopak, no kurde.
Właśnie, wakacyjny chłopak. Dobra, ja się pierdolę.
4, daj. Ty jesteś 4-2-0, dawaj! To twoja dzielnica!
4-2-0, wakacyjny chłopak.
<laughs> Ale to śmiesznie wygląda.
Tak jest, dobrze, ale jedź.
Czekaj.
Teraz idziemy.
Tutaj postawię, no. Czekaj, tylko nie...
O!
Dobra.
Maciek, coś tu na boku leży.
O kurwa. Jak to się gibało, ziomeczku?
Dobra. <laughs> Nie wiedziałem. No ale no, bez kity.
Na boku to leży. Ty to tak położy, co?
No bo ja nie widziałem, stąd to wyglądało normalnie.
Wszystko jest możliwe, ten chłop.
O Jezu. Albo chwila grozy.
Tak,
Dawaj, przejedź. Ej, on się wywali, jak przejedzie potem. Patrz, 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 patrz w kamerę. Patrz w kamerę, patrz w kamerę, patrz w kamerę.
Hello there.
Patrz w kamerę, w kamerę. A może w drugą stronę, bo ten pan łowi ryby, musimy mu przeszkadzać.
Ej, nagraj rybę jak płynie.
To jest jakaś żabka.
O, patrz, tam się poruszają, widzisz? Tam w środku. <laughs>
Ja.
Nie no, trzeba ją jak...
Przywołać trzeba ją jakoś. <laughs> Co? Co?
Co to było?
Widzicie?
Tak.
Jak się położysz w tej tarce, to pojedziemy na kolonię. <laughs> No dawaj.
Nie no, on to zrobi, ja nie chcę.
No jedziecie ze mną na kolonię.
Nie.
Ale no jakby, chociaż zobaczcie.
To był skam, dzieciaku.
Ale rozumiecie, że macie łódkę i jeździcie swoimi łódkami.
Dobra, jak się tym kajakiem karniesz?
Nie no, bo to takie...
Pa chłop, kąpię się.
Ej, bez kitów, pa.
O, pokąpię.
Dobra. Na ile?
Naprawdę, to nie jest skam, na 10 tysięcy.
Jakby w lato.
Subów.
Subów też może być.
Dobra, w lato zrobisz tak. Tą deską możesz, bo ta deska jest
W lato łatwo.
Tak, tak, ja się wpierdolę do wody.
gówno warta.
Nawet ja się dołożę.
Ja też to, ja to zrobię.
Ja też się dołożę, ja się dokładam.
Ja nie, bo ja nie umiem pływać.
Ja to zrobię.
Nie umiem pływać.
Ja umiem pływać na odcinku.
Jak nie umiesz?
Ja tu pływałem na wakacjach.
No nie umiem pływać.
Ja też. No dobra, to razem. To ja jaką deskę? Ty weźmiesz Maćka, ja wezmę sobie twoją.
No ja tu.
I to jest dziwne, bo ani tu, ani tam, ani tam, ani tam nie ma słońca. Gdzie jest słońce?
Tam jest słońce.
Czy Kaczyńscy ukradli księżyc, a teraz słońce?
No
Gdzie?
jest za chmurami, bo zawsze od mojego okna zachodzi.
Nie, nie, nie. Kaczyńscy ukradli słońce.
Chłopie, nie na...
Ty patrz, <laughs> są dwie kreski baterii, była jedna. <laughs>
Wow, oszukał system!
Odnowiła się.
Ej, znowu jedna.